Cześć dziewczyny!
Cześć wszystkim.
Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać super produkty, które zakupiłyśmy w ciągu tego miesiąca.
W tym miesiącu, czyli wrzesień, czyli ulubieńcy i parę takich kitów, czyli tak zwanych niefajnych produktów, które kupiliśmy ostatnio.
I mamy też parę takich, tak, które kupiłyśmy i okazały się niewypałem. Dobrze.
Byłam ostatnio w H and M-ie i teraz w Arkadii otworzył się dział beauty, który zaskoczył mnie bardzo, bo znalazłam tam kosmetyki w ogóle takie, jakby wiecie, takie opakowania jakieś takie ładne są i w ogóle zaskakująca, zaskakująca rzecz, bo zawsze H and M kojarzył mi się z takimi kosmetykami takich naprawdę słabej jakości. A właśnie jestem zaskoczona, bo na przykład kupiłam sobie tutaj taką szczoteczkę z żelem usztywniającą brwi, czyli do układania brwi. I dzisiaj nawet ją użyłam. Fajna jest, podoba mi się, jak, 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 jaki dała efekt, czyli takich rozczesanych, sztywniejszych brwi, których nie muszę jakoś tam ciągle sobie układać. Się trzymają, więc jest fajne. A gąbeczkę taką też kupiłam, która jest teraz bardzo modna i która jest fajna, jest tak, ten podkład, który jak się nakłada na twarz, taki fajnie się wchłania, szybciej się wchłania i wygląda, jakby nie było taki, takiego efektu maski.
Dobrze, podkład rozprowadza.
Zresztą też dzisiaj go użyłam, to widać zresztą po gąbeczce. Fajnie też jest, w te, to jest fajnego w, w tej gąbeczce to też, że po umyciu ona jest od razu też jakby czysta. Ja jej nie umyłam, więc trochę jest brudna, ale daje się ją umyć szybko dosyć.
No, to jest tak.
Tutaj mam jeszcze takie cienie właśnie do brwi, też z H and M-u, z tej kolekcji Beauty. I tu wziąłam najjaśniejszy odcień, to jest karmel. I tutaj są takie naprawdę jasne cienie, bo ja mam bardzo jasne brwi, takie wręcz niewidoczne zresztą.
No dla blondynek trzeba właśnie uważać z takimi cieniami do brwi.
Tak, i one fajnie podkreślają, nie robią mi takich efektów łuków, takich brwi, takich namalowanych.
Tak.
Jest fajne, zdziwiłam się, polecam, nie są drogie te kosmetyki na pewno. E, z takich nowości jeszcze właśnie w Arkadii, <laughs> tak, Kiko Milano.
E, otworzyli Kiko.
E, I sobie kupiłyśmy tam cienie. Tutaj są takie różowe, jasny róż z drobinkami. I te drobinki myślałam, że one będą tylko z wierzchu, czyli że będzie taka warstewka, jak zwykle w cieniach jest z, z drobinkami, że są e, świecące, a później, że nie ma, ale tutaj jest cały czas ten cień, jest cały czas właśnie z drobinkami.
Tak, że pierwsza warstwa jest taka właśnie świecąca, a później już tego nie, nie ma wcale. No, Anita kupiła mi je.
Tak, w prezencie też były bardzo, to jest tani też bardzo produkt, więc polecam, chyba kosztuje dziesięć złotych w ogóle było, nie wiem, tak, czy dziewięć.
Naprawdę? Wow.
I teraz mam e, tutaj puder Gosha mineralny. E, to jest puder zero zero cztery, to jest najjaśniejszy odcień. Ma fajną taką konsystencję, e, on jest troszeczkę bardziej żółty. I on tak matuje, troszeczkę też daje kolor niestety, bo też chciałam bardziej transparentny, ale fajnie, fajnie, fajnie wygląda wykończenie twarzy potem, więc y, trochę rozświetlający.
Fajnie, zaskakujący, dobry puder.
Fajnie zaskakujące. Dobra, to teraz może ja zacznę. Kupiłam ostatnio na lotnisku, jak wracaliśmy z Anitą ze zdjęć. Możecie też zobaczyć, że mam nową fryzurę, która nie do końca mi się podoba, ale to później. E, tak, kupiłam właśnie kosmetyki Elizabeth Arden, tak jak Anita wcześniej pokazywała kosmetyki Clinique'a. E, też były w takim właśnie zestawie i też kosztowało to mniej więcej tam do stu złotych. E, te kosmetyki są bardzo nawilżające. Jest tutaj peeling do twarzy, krem nawilżający na noc, na dzień i maska.
No jest chyba ten jest na noc i na dzień.
Zapachy są tego niezbyt przyjemne, zwłaszcza maska. Pachnie takim, nawet bym powiedziała, takim, no nie wiem, ciężko powiedzieć, takim trochę jakby taką maścią leczniczą.
Mm. Tak, jakimś takim rozgrzewającą maścią.
Nie są, tak, dokładnie, nie, nie, nie pachnie to ładnie.
O, o. O, co widać, skóra się świeci.
Tu mamy też kosmetyki do włosów, a, które dodają objętości.
No widać, że to użyłaś.
E, to jest Aussie pianka, którą nakładam po umyciu włosów. A to jest odżywka, której używam do mycia włosów. Bo w Rossmannie. Też chciałam Wam pokazać prawdziwy kit miesiąca.
Kit miesiąca.
Czyli taki tusz, który kupiłam razem z kredką. Kredka jest całkiem fajna. Tusz już niestety jest przeokropny.
Natomiast tusz jest bardzo słaby. Ale to jest jak...
Zmieniana szczoteczka do tego, aby właśnie wydłużyć, a później dodać objętości. Tym rzęsom jakby je zagęścić. A z czego pierwsza skleja, a druga rozczesuje cienką rzęsę. Jest to tragedia.
Tak, czyli daje efekt takich rozczesanych, e, daleko od, od rozstawionych między sobą cienkich rzęsek.
Cienki. Tak.
Dlatego.
No i tutaj jeszcze kupiłam podkład, który zakupiłam w Superfarmie.
Co to jest za podkład?
Jest to doktor Irena Eris. No podkład jest...
I to też jest kit miesiąca.
Tak, to jest kit, ponieważ on miał być bardzo rozświetlający. Nadaje on za to... Jest bardzo tłusty i ta skóra nie wygląda naturalnie, a to rozświetlenie praktycznie żółtą poświatę.
Daje żółtą, żółtą poświatę taką, tak.
Niestety. Dobra, dziewczyny, to mam nadzieję, że jakoś zasugerujecie tym albo nie wiem, czymś wam podpowiedziałyśmy.
A wy dziewczyny, jakie macie swoje ulubione produkty?
Chętnie chciałbyśmy, żebyście się z nami podzieliły tym, jakie są wasze ulubione, powiedzmy, trzy produkty, a my potem je przetestujemy i pokażemy.
Testujemy.
Dziewczyny, pozdrawiamy, dawajcie nam suby!
Może nas zainspirujecie jakoś. Dawajcie nam sobie mua, papa. Pa. Właśnie.
I co?
I ząb. Podniosłaś te włosy, żebyś miał jakieś koguta z tyłu.
To mi popraw.